Nic mnie nie przeraża, gdyż spoczywam w pokoju, wiedząc, że jesteś ze mną, ukochany Archaniele Michale. Z Tobą moje oczy ujrzą nagrodę, a moi wrogowie zbiorą to, co zasiali. Nawet w najciemniejszej nocy jesteś moim światłem, oświetlającym moje dni. Żadne złe nie nadejdzie na mnie. Moja dusza nie przestaje się modlić, zawsze medytując nad Słowem Bożym. Gdy wstaję, przychodzę do Ciebie, wiedząc, że nigdy mnie nie opuszczasz. Twój piękny byt zawsze jest ze mną, gdziekolwiek idę. Nieważne, co się stanie, nawet gdybym wielce zawinił, Ty nigdy mnie nie porzucasz. Wyzwól mnie od plag, chorób, dylematów i cierpień. Wszystkie one odejdą, a moja dusza będzie spoczywać w pokoju.